Yo, D K M, na bicie z YouTube'a, weź mnie tu posłuchaj, bo mam coś ważnego do przekazania, do przekazania, do przekazania, ta, dokładnie tak, yo, yo.
Subi.
Policyjne kurwy, jebani mordercy z gazem na ludzi, czują się silniejsi, ej, wysłuchaj mnie, bo nie jeden pies nosi na rękach nie jedną niewinną krew, ej, posłuchaj mnie, bo coś o tym wiem, bo nie jeden raz byłem spisywany i dostałem gazem, mam na to wyjebane, lecę sobie dalej temat za tematem, jebany skurwysynu, nie będzie zmiłuj i nie będzie zlituj, zapamiętaj sobie ty policyjny skurwysynu, zapamiętaj sobie, powiem tobie, że jebie ciebie psie, nie rozumiesz, no to kurwo wiej, zanim to ja, ha, dopadnę cię, zapamiętaj sobie, bo to niebezpieczny rap jest, więc lepiej przede mną wiej, bo jestem niczym demon demonów, demonie demonów, nigdy nie usłyszysz, pomóż, wprowadź mnie do swego białego domu, jestem panem mikrofonu, nie rozumiesz, no to zrozum, zanim dopadną ciebie pentagramy i zostaniesz opętany. Witam ciebie w świecie paranormalnym i banalnie niemoralnym, jestem sam przez siebie dogrywany, dlatego witam w krainie umarłych, a nie robotów zdalnie zdalnych, jesteś tak przewidywalny niczym cień, nie dopadniesz mnie, bo to ja dopadnę cię, ej, ej, yo, dokładnie tak, yo.